Jeśli chodzi o miasta przyszłości, miasta inteligentne, w dużej mierze to będą miasta oparte o architekturę danych. To nie tylko będzie architektura ulic, architektura budynków, parków itd., to także będzie architektura generowania danych i użycia danych. Dlatego tak ważne są technologie, o których mówimy, jakich używamy w ramach projektów, czyli i także architektura usług bazująca na tych danych, które są generowane. Przykładowo, jeśli to będzie system inteligentnych parkingów albo po prostu parkingów, to na bazie użycia zajętości tych parkingów możemy budować kolejne usługi, wykorzystując dane, które są generowane. Więc to w przyszłości miasto to także będzie architektura danych, a nie tylko rozumiana w taki klasyczny sposób przestrzeni, jak to dziś rozumiemy. Miasto to przede wszystkim jego mieszkańcy. Tak więc każdy projekt, każde wdrożenie inteligentnego miasta, które chcemy zrealizować w naszym mieście, musi uwzględniać technologie i rozwiązania dla mieszkańców, musi być otwarte na mieszkańców. W tym także musimy uwzględnić technologie mobilne, które są tak angażujące dla mieszkańców. I to była jedna z głównych myśli sesji, w której uczestniczyłem, na temat energii miasta, na temat efektywności energetycznej, że te projekty muszą angażować mieszkańców miasta. Nawet jeśli to jest projekt ściśle infrastrukturalny, na przykład na temat oświetlenia, czy wodociągów, czy ciepła w mieście, to musimy też pomyśleć o mieszkańcach, o tym, że to ostatecznie to dla nich musi być korzyść, bo miasto to przede wszystkim mieszkańcy. I taka jest ta główna myśl, którą wyniosłem z sesji, w której brałem udział. Wszelkie właśnie rozwiązania, które na przykład wiążą się z tym, że jest aplikacja mobilna, która angażuje mieszkańców. Nawet w Warszawie mamy system pomiaru jakości powietrza i to nie jest informacja tylko dla włodarzy, że jest dobrze albo jest źle, albo że jakoś powinniśmy zarządzać ruchem miejskim i ilością samochodów, co jest ważne, ale też jest aplikacja mobilna dla mieszkańców, która pokazuje mi, aha, dzisiaj jest dobrze, albo jest gorzej, albo było lepiej. To już jest coś, co jest inteligentne, bo tak jak powiedziałem, angażuje mieszkańca. To jest coś dla mnie, to mam z tego jakąś korzyść, mam przynajmniej jakąś informację, mogę coś z tego sam wyciągnąć. To jest dobra formuła, że nie ma takich tradycyjnych gadających głów, tylko wszyscy mogą wziąć udział. Może jest kwestia tego, że jak jest sporo ludzi, akurat w mojej sesji było mniej ludzi, więc ta dyskusja może była łatwiejsza. Jak tu widzę, są sesje bardziej liczniejsze. Jestem ciekaw, czy łatwo jest zaangażować, czy trudno zaangażować wszystkich uczestników, albo przynajmniej większość. W mojej sesji było stosunkowo niedużo ludzi, może 20 osób, może tego rzędu, więc to w miarę było łatwe i w miarę płynne, żeby wciągnąć wszystkich uczestników dyskusji, albo większość przynajmniej.